Mam wrażenie, że wszystko w życiu dzieje się tak szybko i tak sprawnie i tak mocno pinguje nas różnymi takimi elementami, które żądają naszej uwagi, czy w mediach społecznościowych, czy w wiadomościach, czy w komunikatorach, że ten odcinek może być z tego powodu dość niepopularny, ale jednocześnie może być niepopularnie piękny, dlatego że dzisiaj na przykładzie Psalmu 5 zobaczymy, jak może, jak powinno, jak dobrze by było, żeby wyglądało normalne, zwykłe życie chrześcijańskie. Życie chrześcijanina, który potrafi wyłączyć się od bycia ciągle pingowanym przez ten świat. Myślę, że to jest umiejętność, która będzie zyskiwała na znaczeniu więcej i więcej w najbliższych latach i w najbliższych pokoleniach, dlatego że tych rozpraszaczy, które domagają się naszej uwagi i które odciągają nas od Boga, od życia takim życiem, jaki On nam przeznaczył, tych rozpraszaczy jest po prostu coraz więcej. Na początek przeczytam Psalm 5, to będzie już od razu wersja The Message, tak żebyśmy mogli się skupić na brzmieniu Bożego Słowa już w wersji, o której nam tutaj chodzi, bo na tym kanale czytamy Nowy Testament w wersji The Message Eugene'a Petersona. A zatem Psalm 5, najpierw przeczytam, a potem być może kilka elementów skomentuję, ale jeszcze nie wiem, dlatego że sam ten psalm pięknie oddaje taką rasowość życia z Bogiem. Posłuchajcie. Posłuchaj mnie, Boże, zwróć na mnie uwagę, proszę. Czy jesteś w stanie zrozumieć słowa, które mamroczę pod nosem, moje westchnienia i błagania? Boże i Królu, potrzebuję Twojej pomocy. Codziennie rano przynoszę do Ciebie te same prośby. Codziennie rano rozkładam puzzle swojego życia na Twoim ołtarzu w oczekiwaniu, że ześlesz ogień na tę ofiarę. Ty nie trzymasz z niegodziwymi, ani nie gościsz w swoim domu ludzi pełnych zła. Przekłuwasz balonik tych, którzy są pełni pychy i nie aprobujesz szkodników. Usuwasz sprzed siebie kłamców i brzydzisz się żądnymi zemsty oraz naginaczami prawdy. A przy tym to niesamowite, wręczasz mi zaproszenie do siebie. Odwiedzam Cię w domu, padam na twarz w Twoim przybytku, w oczekiwaniu na wskazówki, dzięki którym przejdę bezpiecznie przez linię frontu. Słowa moich przeciwników są jak miny lądowe, ich płuca dyszą gazami bojowymi. Gardła przypominają otwarte groby, a języki pracują jak ruchome piaski. Uznaj ich za winnych, Boże. Niech domniemana mądrość obróci się przeciw nim. Pozbądź się ich, nie wykorzystali swojej szansy.
Nas jednak przyjmiesz z otwartymi ramionami, kiedy będziemy się chronić u Ciebie. Niech przyjęcie triumfalne trwa do rana. Ty sam zapewnij nam ochronę. Znany jesteś, Boże, z tego, że przyjmujesz tych, którzy Cię szukają i ubierasz ich w szaty zachwytu. Tak brzmi właśnie w przekładzie The Message Psalm 5 i piękne jest to, jak psalmista pokazuje tutaj pewne obrazy, pewne metafory, pewne skojarzenia z elementami zupełnie normalnego życia, połączonego, życia w ciele, połączonego z takim duchowym znaczeniem. Bo jak inaczej czytać to, co jest w wersecie 3, że codziennie rano rozkładam puzzle swojego życia na Twoim ołtarzu w oczekiwaniu, że ześlesz ogień na tę ofiarę. Izraelici znani byli z tego, że składali ofiary, które spalane były na ołtarzu. I zadaniem Izraelity było zbudować ołtarz z kamieni, z materiałów niepalnych oraz złożyć ofiarę na tym ołtarzu, czyli położyć zabite zwierzę po to, żeby je ofiarować Bogu w Starym Testamencie. Natomiast zadaniem Boga, jeżeli ta ofiara miała wydać znak tego, że jest przyjęta, było to, że Bóg zsyłał ogień na tę ofiarę. Czyli nasze zadanie to zbudować ołtarz, nasze zadanie to złożyć w Nowym Testamencie swoje ciało, swojego siebie, swoje jestestwo na ofiarę, a Bożym zadaniem jako znak tego, że ofiara jest przyjęta, że poprzez ofiarę Chrystusa nasza codzienna ofiara z naszych małych decyzji, które podporządkowujemy Bogu, znakiem tego jest to, że spada na nas ogień, ogień Ducha Świętego. On wypala wszystko to, co jeszcze potrzebuje wypalenia, co jest grzeszne, co jest słabe, co jest cielesne, co jest z człowieka, co jest z człowieka 1-0. <laughs> Wypala to do cna. I ja też codziennie rozkładam puzzle swojego życia na ołtarzu Bożym. I mówię, przynoszę to, co mam, ale czasami do tych puzli nawet nie mam pudełka, Panie Jezu.
Czasem brakuje mi jakiegoś klocka, jakiegoś puzla. Czasem nie mam pudełka, czasem zapomniałem już, jak powinien wyglądać ten właściwy rysunek. Ale i tak przynoszę wszystkie puzzle na Twój ołtarz, Panie Jezu, abyś Ty zesłał na niego swój ogień. Żeby nie puzzle były istotne, żeby nie puzzle mojego życia były istotne, żebym nie ja był istotny, żeby moje życie przestało się kręcić wokół tego, co jest dla mnie wygodne, zrozumiałe, przewidywalne i komfortowe, ale żeby zacząć żyć albo kontynuować życie w takim nastawieniu, aby to Boże rzeczy wygrywały, abym ja stawał się mniejszy, a Jezus stawał się większy we mnie. To jest ta piękna wizja tego poranka. A ten psalm kończy się, jak często cały nasz dzień kończy się gdzieś wieczorem, kiedy psalmista powiada, 11-12 werset, niech przyjęcie triumfalne trwa do rana. Czyli mowa jest o przyjęciu triumfalnym, które jest na cześć króla, na cześć króla Jezusa, które zaczyna się wieczorem i niechże trwa do rana. I mówi, znany jesteś, Boże, z tego, że przyjmujesz tych, którzy Cię szukają i ubierasz ich w szaty zachwytu. Czyli zobaczcie, co się dzieje od rana do wieczora, kiedy w moim normalnym chrześcijańskim życiu idę za Bogiem, staram się szukać tego namaszczenia i tego natchnienia Ducha Świętego w każdej chwili, w każdej decyzji, w każdej sytuacji, podporządkowuję Jemu swoje pragnienia. Zaczynam od tego, żeby ułożyć puzzle na ołtarzu w oczekiwaniu na to, żeby Duch Święty przeniknął mnie tego dnia i żeby sam poukładał, wypalał te puzzle tak jak chcę. A na zakończenie, na przyjęciu triumfalnym mam świadectwo tego, że Bóg przyjmuje tych, którzy Go szukają, tych, którzy składają swoje życie na ofiarę i ubiera ich w szaty zachwytu. Rano jest panika tego, że może nie mam wszystkich puzli, albo nie wiem, jak wygląda pudełko, albo zapomniałem, w jakiej kolejności co poukładać i co teraz. A wieczorem jest przyjęcie. Przyjęcie jako taka impreza, jako celebracja tego Bożego zwycięstwa. Przyjęcie triumfalne, triumf, zwycięstwo, gdzie Bóg przyjmuje nas z otwartymi ramionami, chronimy się u Niego, a On przyjmuje tych, którzy Jego szukają i na to przyjęcie wchodzimy w szatach zachwytu.
Rano jestem w szatach być może przerażenia, być może niepewności, być może jakiegoś strachu i obawy. Ale cały ten dzień w zakresie mojego zdrowia, w zakresie moich myśli, w zakresie moich decyzji, w zakresie moich słów, poddany Duchowi Bożemu, zmienia się w to przebranie w szaty zachwytu. Boże, wow, tylko Ty potrafisz z mojego niczego, czy prawie niczego zrobić coś, co będzie piękne, co będzie zachwycające. Ale ten zachwyt ma też, myślę, inne znaczenie. Szata zachwytu, nawet szata zachwytu, czy może przede wszystkim szata zachwytu Bogiem, to jest właśnie to, co ubieram na siebie. Chcę iść przez życie, nie patrząc na swoje puzzle, tylko patrząc na triumfalne zwycięstwo Jezusa Chrystusa. To jest decyzja, którą podejmuję każdego rana. To jest decyzja, której jeżeli się trzymam przez łaskę Bożą, przez obecność Ducha Świętego w moim sercu, to jest decyzja, która może się zamienić w triumfalne przyjęcie wieczorem, gdzie zakładam szatę zachwytu, czyli wybieram dziękczynienie, wybieram zachwyt, wybieram oddawanie Bogu czci, wybieram mówienie świadectwa o Jego działaniu. Tylko jeżeli rano oddaję się Bogu do dyspozycji i proszę, aby przyszedł Jego ogień do mojego życia, tylko wtedy wieczorem mogę wyjść na to Boże przyjęcie triumfalne w szacie zachwytu i opowiadać innym, co Bóg uczynił dla ludzi. Jak mawia Maja Sowińska, właśnie tak chcę żyć. I wybacz, drogi słuchaczu, nie mówię tego, abyś był w jakiś sposób zgorszony, czy poczuł się nieważny w tym wszystkim, ale właśnie tak chcę żyć, nawet jeżeli inni ludzie obok mnie wybierają inną drogę. Jak mawia moja żona, i to jest piękne, to co mówi, my idziemy za Jezusem, a nie za Kościołem. Jak mawia Michael Koulianos, to czy inni realizują Boże powołanie, inni ludzie wokół ciebie, w żaden sposób nie może, nie musi wpływać na to, jak ty realizujesz swoje powołanie. To jest właśnie ta osobista odpowiedzialność przed Zbawicielem. Od puzli w ogniu do ognia zachwytu w oczach.
Ja staję się mniejszy, a Chrystus we mnie staje się większy. Moje życie jest coraz mniej o mnie, a zaczyna być coraz bardziej o Nim. Właśnie tak chcę żyć. A ty? Niech Psalm 5 pomoże ci podjąć tą piękną i trudną decyzję.